Jeszcze jedna próbówka, którą wrzuciłem w krematogastery, ponieważ no, próbka wielkości jest y, takiej sama. Tutaj mamy same królowe i jednego drona chyba, tak? Dobrze widzę? Ten gatunek już u mnie się raz y, pojawił, też y, bodajże chyba z Hiszpanii. Jest to Nylanderia jaegerskioeldi, gatunek poligeniczny, ponoć, ponoć inbred też. Dlatego zdecydowałem się go zamówić. Masa potomstwa, masa potomstwa. Myślę, że ta kolonia nie będzie miała problemu w, z wyprowadzeniem. Poczekamy jak, poczekamy jak pojawią się pierwsze robotnice. Królowe nie są duże, bo one mają około pięć milimetrów. Światło już jest niestety z lampki, musicie mi uwierzyć na słowo. Odwłok czarny, tułów jest wiśniowo-czerwony, głowa jest ciemno-brązowa. Widzicie, mrówki bardzo aktywne. Chyba jak nagrywałem Wam poprzedni odcinek z Hiszpanią, no to te mrówki robotnice tam było, nie chcę was kłamać, sto albo sto pięćdziesiąt robotnic. Były dosyć szybkie, dosyć agresywne. One są podpięte już do, do areny. Tutaj nie będzie chyba problemu, więc nie będę musiał stamtąd podbierać sobie potomstwa i tutaj się ratować. No nie zamierzam też dzielić kolonii, wolę poczekać, jak kolonia mi się rozrośnie i będzie na tyle stabilna, że będzie można odłączyć wtedy jedną albo dwie królowe i jakieś takie mniejsze pakiety zrobić. Póki co kolonia zostaje u mnie. Nie przewiduję tej kolonii na sprzedaż. Kolonia z jedną królową i z tą dużą liczbą robotnic jest dostępna w ofercie na sklepie, także zapraszam, kto byłby zainteresowany. Troszeczkę nam przyszedł, wyszedł ten odcinek yy, przydługi. Gatunków nie było dużo, a o każdym można byłoby kilka jeszcze ciekawych rzeczy na pewno powiedzieć. Coś mi wyleciało z głowy.
Ja Was zapraszam do komentowania, subskrybowania i lajkowania. Widzimy się na pewno jeszcze za kilka dni. Powinna przyjechać przesyłka z Tajlandii i z Singapuru. O ile dobrze pamiętam, Piotr po prostu tak mnie tutaj bombarduje tymi zamówieniami, że czasem wychodzą dwa albo trzy zamówienia w tygodniu i powiem Wam, gubię się i muszę zdać się tutaj na niego, co kiedy przyjeżdża. Jeżeli jest, no to wsiadam w samochód, pakuję się, jadę i odbieram sobie te mróweczki. Dzisiaj myślę, że poza senigisami zostawię i gibusami, wszystkie pozostaną w próbówkach. Nie będę ich dzisiaj męczył, niech się tutaj zaklimatyzują u mnie w domu. Może trochę inna temperatura jest niż u Piotra, a reszta zostanie chyba jutro na spokojnie. Jak znajdę czas. Dzisiaj wsiąkłem chyba trochę, bo miałem venatory do, do uporządzenia i do uporządkowania. No i gigasom dodawałem areny. Próbówki są włożone na arenach. Jak znajdę jutro chwilkę czasu, to na dniach jeszcze wrzucę Wam materiał, jak u mnie teraz te trzy królowe, które zostały jeszcze, w jakich warunkach są trzymane. Na pewno pokażę Wam potomstwo, które się już wykluło. I, i widzimy się w następnym materiale. Także dziękuję Wam ślicznie, pozdrawiam Was, trzymajcie się, cześć.